Dzień dobry kochani, witam Was Maciej Pertkiewicz
I Artur Witkowski, Twoja ekipa.
Hej! Kochani, w poprzednich odcinkach mogliście obejrzeć już zastosowanie płyt. Są to płyty Star 2.0 i Star 3.0, czyli 2 i 3 cm płyty. I powiedzieliśmy wszystko o parametrach, o właściwościach, wszystko co można powiedzieć tak naprawdę w studio, teoretycznie, a teraz praktycznie.
Teoretycznie. Praktycznie. Tak, jesteśmy, słuchajcie, na działce. Jest jesień, a jesień to doskonała pora na to, żeby troszeczkę tutaj popsocić. A mamy też fajne miejsce, dlatego że mamy tutaj różne sytuacje, w których będziemy mogli Wam pokazać różne zastosowania płyt Stargres.
Dokładnie, płyty Stargres można układać naprawdę na wiele sposobów. Pierwszy sposób jest to układanie tak jak układamy kostkę brukową, czyli robimy podbudowę, robimy plant i układamy płytki. Jeżeli to są chodniki mniejszego natężenia ruchu, jakieś małe tarasy, układamy z płyt Star 2.0. Jeżeli są to podjazdy bądź mocno obciążone na chodniki ruchem, tam płyty Star 3.0, bo są po prostu mocniejsze.
Powiedziałeś podbudowa, czyli na piasku tak przysłowiowym, tak?
Tak, na piasku stabilizacja i układamy już płyty. Bardzo fajne zajęcie, naprawdę będziemy się przy tym super bawić.
Tak jest.
Ale możemy również robić na tarasach, na stopkach specjalnych i wtedy mamy taras wentylowany, to taki, który będzie tam pod spodem nam woda ściekała, odpływała i też również się tam wentylowała, suszyła. Bardzo fajny sposób, też można to samemu zrobić. No i na gruncie, na przykład w trawie, na żwirku i to też jest bardzo fajny temat, można zrobić ażurowo i generalnie bardzo to ładnie wygląda. No i ostatni sposób, nie przerywaj proszę pana, jeszcze jest jeden sposób, czyli normalnie tak jak płytki na klej przyklejamy.
Okej, ale w tym odcinku zajmiemy się, rozumiem. A no oczywiście, że tak, możemy przykleić, bo są jednak płyty gresowe.
Tak.
No dobra, ale w tym odcinku, rozumiem, zajmiemy się tymi dwoma pierwszymi takimi podstawowymi jak gdyby sposobami, czyli na trawie i na piasku, czyli na podbudowie.
Kochani, tutaj tego pięknego jesiennego dnia powstanie patio.
Tak, Artur się trochę rozgadał, ale tak naprawdę wszystkiego naraz nie zrobimy. Mamy tutaj patio przed domem. Rzeczywiście to jest ładna przestrzeń. Chcemy wyłożyć ją płytami właśnie na podsypce z piasku mieszanego z cementem, czyli takiej tak zwanej podbudowie. No ja tak to wymyśliłem, że będziemy mieli taki tutaj pas centralny, a oprócz tego rozejdziemy się też na boki takim fajnym chodniczkiem. No myślę, że będzie super wyglądało.
Rozumiem, że z płyt Star 2.0, a jakie wymiary?
60 na 60.
Mhm.
Do dzieła.
Mhm. Do dzieła, ty do dzieła.
Do dzieła. <laughs> Jednym ze sposobów układania płyt Stargres, zarówno Star 2, jak i Star 3, możemy je kłaść na podbudowie tak jak kostkę. I tutaj właśnie mamy grunt. Na gruncie już mamy rozsypany piasek, zrobiono podbudowę z piasku. Będziemy również go troszkę stabilizować cementem, po to, aby nam mrówki nie wynosiły potem piasku. I generalnie na zagęszczonej podbudowie będziemy układać płyty bezpośrednio na podbudowie. Po pierwszym przegęszczeniu podbudowy zasypujemy dołki, mniej więcej ustalamy sobie, w którą stronę spadek, dosypujemy już teraz podbudowy i jeszcze raz musimy to dogęścić, potem będziemy ściągać plant i układać płyty. Teraz sprawdzamy, czy wszędzie plantu jest wystarczająco. Jeżeli będzie w porządku, wszędzie jest z nadmiarem lekkim, wtedy zagęścimy po raz drugi i będziemy mogli już ściągać. Podbudowę już mamy podwójnie zagęszczoną, teraz już nawet podsypkę robimy na sztywnym plancie, to znaczy, że jest stabilizowany plant cementem. Teraz Paweł będzie robił pasy, będzie wytyczał sobie poziomy, potem będziemy to ściągać i układać płyty. Kochani, samo układanie płyt na przygotowanym plancie jest dziecinnie proste i sprawia dużą frajdę.
Ale nam się patio zrobiło tutaj.
Piękne patio, płyty Stargres 2.0 na podbudowie tak jak kostka.
Tak, format 60 na 60. Też ładnie wygląda, bo one delikatnie imitują kamień. Mają takie fajne, o zobaczcie, użylenia, trochę jak taki łupek. Także wyglądają bardzo naturalnie. W ogóle jest takie wrażenie, że one się nie powtarzają, nie?
Tak,
Bo jest dużo różnych wzorów.
ale wiesz co, gdybyśmy chcieli jeszcze coś dołożyć, no to te inne wymiary też również by się nam przydały.
Mhm.
Ale jest super. Jak są mniejsze wymiary, możemy lepiej operować, jeżeli chodzi o spadki. W większych wymiarach troszkę mniej.
No ale mamy dostęp. Tak, ale tutaj chodziło o to, żeby to był taki foremny kształt, ponieważ tutaj można sobie teraz postawić stół, tutaj z boczku sobie można postawić grilla i pogrillować. Wszystko jest tak, jak miało być.
Ale posłuchaj, my zanim postawimy grilla, zanim go rozpalimy, to jeszcze musimy jedną rzecz zrobić.
No. A no właśnie, musimy jeszcze położyć płytę na trawie,
Czyli musimy na trawie wyciąć darń, podsypać kruszywem i ułożyć na równo z darnią płytę.
podsypać. Także jeszcze jedno zadanie przed nami.
I za to się weźmy. Widzę, że zaprojektowałeś chodnik, ale panie, znowu ta fuga jakaś duża.
<laughs> Tak, bo słuchajcie, teraz będziemy układać płyty na trawie. Oczywiście do tego celu musimy wykopać pod każdą płytę otwór, usunąć trawę, tak, z korzeniami, tak?
Darninę z korzeniami.
I potem w ten otwór sypiemy taki fajny tłuczeń klinujący się, że on ładnie nam tutaj ustabilizuje wszystko.
Troszkę ustukamy to, zagęścimy i położymy płytę.
Zagęścimy. Tak jest.
Ale płyta musi być na równo
Tak.
z trawnikiem, tak?
Jak to robimy? No, robimy to tak, że kładziemy sobie właśnie płytę, albo płytę, jeżeli mamy właśnie jakąś ścieżkę, i musimy łopatą idealnie sobie wyciąć darń dookoła płyty. Słuchajcie, bardzo ważne jest, żeby oprócz trawy z korzeniami wybrać też trochę ziemi spod spodu, razem z jakimiś kamieniami większymi, korzeniami, które są pod spodem, tak żeby po prostu podłoże było równe. No i teraz ubijamy sobie wszystko i za chwilkę nasypiemy żwira.
Ty to masz krzepę. Teraz ubijamy żwir, tak
Wyrównujemy kruszywo, żeby się zaklinowało.
żeby się zaklinowało.
I zaraz zrobimy sobie przymiarkę, czy już jest ta wysokość kruszywa, co potrzeba.
Na oko patrząc brakuje jeszcze, ale też z jednej strony wydaje się, że jest więcej jeszcze, a z tej strony już pewnie będzie prawie dobrze. No, już mówiłem. Tu jest troszeczkę za bardzo tego.
Tu jest idolo, tutaj też dobrze.
Tak, tu jest dobrze.
A tu można by troszkę było podsypać.
Troszeczkę jeszcze podsypać, nie? Ale to delikatnie. Czekaj. Dawaj.
Kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o układanie płyt Stargres na gruncie.
Pokazaliśmy Wam, jak układać na podkładzie z piaskiem, tak, i z cementem.
Tak, tak.
Oraz teraz właśnie ułożyliśmy na żwirku tutaj bezpośrednio na trawie. Wyszło super. Przed nami jeszcze trochę roboty, zaraz się za to bierzemy, póki nas zmrok nie zastanie, ale zapraszamy Was już na następny odcinek. W następnym odcinku pokażemy, jak ułożyć płyty Stargres na betonie.
Na podkładzie betonowym.
Tak, czyli będziemy układać na takich dystansach, czyli taras wentylowany i będziemy przyklejać też bezpośrednio na klej.
Na mokro, na klej.
Także dziękujemy, Twoja ekipa.
Zapraszamy i dziękujemy. Hej!